Witam Was, tym razem spod maski samochodu. Jak widać, silnik 2.0 VCDI, 16 zaworówka i zajmę się w tym odcinku wymianą filtra powietrza. Tutaj mamy filtr taki sam jak w Oplu Antara AP109/3. Miałem w ogóle zrobić całość razem z wymianą filtra oleju, filtra paliwa i wymianą oleju, ale jest tak zimno, że to będzie w innej części. Także dzisiaj pokażę Wam, jak się wymienia ten filtr. To akurat marki Filtron. No to działam. Wymiana tego filtra nie jest zbyt skomplikowana. Wystarczy tutaj zluzować opaski. Do tego używamy kluczyka szóstki. I tu naokoło odkręcić raz, dwa, trzy, cztery wkręty. Użyję tu śrubokręta krzyżakowego. Można w sumie i użyć też nasadki. Akurat tu siódemka będzie tak. Ale akurat śrubokrętem jest wygodniej. Więc tak odkręcam tutaj. Kurczę, tą wymianę oleju miałem wam pokazać, ale jest tak zimno. Wczoraj było 17 stopni, a dzisiaj jest 7. Chyba nawet nie. No nieważne. Widzimy tutaj, już nam się ruszają. Dobrze. No i mam odkręcone. Wyjmę te wkręty. To są śrubki w zasadzie, wyglądają w ten sposób.
No i tutaj wyjmuję z tej gumy. W zasadzie nawet nie trzeba. Ale wyjmę, pokażę Wam, jak wygląda, żeby było bardziej czytelne. No. Tak wygląda obudowa. No i wkład powietrza. Jak widzimy, nie jest on za czysty. Tutaj wnętrze możemy wytrzeć sobie, chyba że mamy jakiś większy tam brud czy coś, to odkurzaczem wyciągnąć te syfy. Tutaj akurat jest tylko zakurzone, więc nie będę nic odkurzaczem robił, bo to i tak nic nie da. I teraz możemy już włożyć filtr. Czyściutki AP109/3. O, w ten sposób on nam tutaj pasuje. Teraz wkładamy już tutaj tą górę. No i dopasowujemy do puszki. Dokręcamy te śrubki z wyczuciem. O. I tutaj pozostało dokręcić tą opaskę. I w ten sposób przebiegła wymiana filtra powietrza. Dzięki za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam wszystkich, Cichy 525.